Basia Jackiewicz, witam Państwa bardzo serdecznie w Kulturalnych Pogaduszkach. Dzisiaj jesteśmy w bardzo nietypowym miejscu, bo nie w Centrum Kultury i Sztuki, nie w parku za Centrum Kultury i Sztuki, nie w naszym studiu przy ulicy Jagiellońskiej, tylko na ulicy Żwirki, jeszcze w niedziałającej fontannie i dlatego mogliśmy sobie razem z Jankiem Skerką tutaj usiąść. Dzień dobry.
Dzień dobry. Fontanna nie działa, ale Centrum Kultury działa bardzo prężnie.
Dokładnie, <laughs> dokładnie tak. No i właśnie w kwietniu bardzo dużo różnych ciekawych wydarzeń. No i może zacznijmy od koncertów, bo jest jeden taki koncert, którym myślę, że na którym się pojawi bardzo, bardzo dużo mieszkańców Tczewa, może nawet nie tylko.
To prawda, tym bardziej, że na nasze wydarzenia przyjeżdża bardzo dużo e, osób spoza naszego miasta, co nas również cieszy, chociaż wiadomo, dla nas jako instytucji miejskiej byłoby fantastyczne, gdyby wszyscy mieszkańcy Tczewa e, byli zainteresowani, przychodzili, ale rzeczywiście też każdy znajdzie coś dla siebie. Zapraszamy na początku kwietnia na recital pani Edyty Geppert. E, będzie to recital, hmm, myślę, taki bardzo z kunsztem takim aktorskim, e, pełen emocji. No i co zaśpiewamy, że kocham cię życie nad życie.
Zdecydowanie myślę, że ten przebój na pewno się pojawi, ale myślę, że to będzie też taki koncert z przekrojowymi przebojami z wielu lat, ponieważ pani Edyta Geppert przecież działa na rynku polskim artystycznym od wielu, wielu lat i myślę, że zarówno młodzi, jak i starsi znajdą na tym koncercie bardzo dużo wzruszeń i emocji, więc zapraszamy czwartego kwietnia o godzinie dziewiętnastej. Czy jeszcze są bilety?
Tak, została ostatnia, ale naprawdę pula biletów, a zainteresowanie ogromne.
No to trzeba się spieszyć, a szczegóły oczywiście na stronie c k i s kropka tczew kropka p l. Ale już dzień później mamy coś dla dzieci i to w dwóch odsłonach. Spektakl i to spektakl o e, takich postaciach, które są chyba bardzo lubiane.
Masza, Niedźwiedź i przyjaciele przygotowują urodziny. Niestety z lodówki znikają smakołyki. Żeby było jasne, ja tych smakołyków nie zjadłem.
Nie?
Ale nie, ale Masza zostanie detektywem i będą poszukiwać tych skradzionych smakołyków. I kto za tym stoi? Szanowni Państwo, opowieść o tym, że z odrobiną życzliwości, z ciepłem, z dobrym sercem można zmiękczyć nawet najgorszy, najciemniejszy charakter. I zapraszam bardzo serdecznie na ten spektakl wszystkie dzieci i rodziny. Wiem, że dzieci bardzo lubią ten spektakl, więc sobota do południa w Centrum Kultury z takim spektaklem myślę, że to bardzo dobry pomysł.
Zdecydowanie myślę, że dzieciaki się będą naprawdę świetnie bawić, a ich opiekunowie myślę, że też, bo każdy przecież ma taką E, cząstkę w serduchu takiego małego dziecka, które od czasu do czasu się budzi i warto je pielęgnować zdecydowanie. Ale tak sobie myślę, że teraz się wyjaśni, dlaczego jesteśmy w tym miejscu, a nie w żadnym innym, bo jesteśmy przy fontannie na placu przy ulicy Żwirki. Coś tu się będzie działo.
W piątek przed, nie, w sobotę, w sobotę przed Niedzielą Palmową tutaj razem z panem prezydentem miasta Tczewa Łukaszem Rządkowskim zapraszamy na wielkanocne spotkanie Tczewian. To już jest kolejna edycja tego wydarzenia. Będzie tutaj bardzo kolorowo, radośnie, będą występy artystyczne, spektakle, dużo śpiewu, malowanie jaj. Nie zabraknie także poczęstunku dla mieszkańców. Zapraszamy bardzo serdecznie do południa tutaj na skwer, no żebyśmy razem poświętowali. My jesteśmy przyzwyczajeni, że świętujemy to Boże Narodzenie tak bardzo mocno, ale święta Wielkanocy są też bardzo ważne i mam nadzieję, że też to będzie już taka rzeczywiście nasza stała tradycja, że będziemy również tak wspólnotowo obchodzić również te święta.
To, drodzy Państwo, dwunasty dzień kwietnia od godziny jedenastej do godziny czternastej. Mam taką ściągę tutaj, ale to nie wszystko tego dnia, bo później się przenosimy z powrotem do budynku Centrum Kultury i Sztuki na...
Na kabaret. <laughs> Więc znowu będzie śmiesznie, śmiesznie z jajami można powiedzieć. Kabaret K dwa przyjeżdża do Tczewa. Kabaret, który ostatnio bardzo mocno też e, dobrze funkcjonuje na, na scenie kabaretowej, zyska bardzo wielu fanów i są znani z tego, że bardzo dobrze improwizują i mają dobry kontakt z publicznością. Na pewno tego tutaj również nie zabraknie, e, więc bardzo serdecznie zapraszamy, żeby jeszcze przed świętami trochę się rozweselić i przyjść na kabaret.
To o godzinie piętnastej trzydzieści w sobotę dwunastego kwietnia. A już za chwilę, za momencik, kolejny koncert. I myślę, że to jest kolejny koncert, który zainteresuje nie tylko mieszkańców Tczewa, tylko będą do nas przyjeżdżać ludzie ze wszystkich okolic.
Tak, szanowni państwo, można się rozsiąść wygodnie. Wyjątkowe aranżacje, ciepły baryton, niesamowity klimat Sławka Uniatowskiego. Też koncert, na który czekam, ponieważ on już miał się chyba odbyć się rok temu i został odwołany ze względu na chorobę artysty, z czego pamiętam. Bardzo się cieszę, że, że do nas przyje- uda się, mam nadzieję, że już teraz się uda przy- mu przyjechać. Usłyszymy utwory Grzegorza Ciechowskiego, Zbigniewa Wodeckiego, Sinatry i pana Zauchy. Bardzo się cieszę, że będzie naprawdę to taka cała plejada bardzo dobrych artystów. Cieszę się z Grzegorza Ciechowskiego, wiadomo. E, może nawet się uda trochę z panem Sławkiem Uniatowskim porozmawiać tutaj o, o, o tym, że jest pan Grzegorz, pochodzi z Tczewa. E, Też jest to dobry następca chyba Zbigniewa, z pana Zbyszka Wodeckiego. Kiedy gdzieś tam różne utwory słyszę, myślę, że no, pan Zbyszek jest na pewno osobą niezastąpioną, ale jeśli chodzi o jego utwory, to Sławek Uniatowski robi to naprawdę bardzo dobrze. Więc myślę, że to będzie taki bardzo serdeczny, dobry wieczór w Centrum Kultury i no, będzie można muzycznie pomarzyć.
Chciałbym ci dzisiaj wszystko dać, co nas rozłączy, gdy doczekamy dnia. Każdemu wolno kochać i wolno być kochanym. Każdemu wolno kochać, do tego prawo mamy.
Dzień później natomiast mamy poranek dla dzieci, filmowy, taki sensorycznie przyjazny i na dodatek z bohaterką, która jest bardzo lubiana wśród dzieci, to Basia.
No właśnie, a Basia sobie radzi. Basia radzę sobie. Zapraszamy na taki poranek filmowy. Będzie mówił o tym, że Basia zadaje dużo pytań. Na przykład szuka różnych odpowiedzi, jest ciekawa, dociekliwa. Ale w tym wszystkim też, kiedy na przykład przyjdą jakieś trudne dni, to dla niej to są drobnostki. Ona sobie zawsze poradzi. I ta, takie są Basie.
Takie są Basie.
Moja mama też jest Basia, więc tutaj pani koleżanka też. <laughs> E, więc e, cieszę się, że też ten, e, ta bajka z adaptacji, adaptacji książkowej e, jest taka popularna wśród dzieci, ponieważ właśnie uczy tego, że jak przychodzą nawet te ciem, takie gorsze dni, e, to żeby się nie załamywać i sobie po prostu poradzić.
Jestem Basia, mam pięć lat. W paski bluzę, w paski świat. W paski humor ciągle mam.
O!
Śpiewam sobie trata tam. Biegam, tańczę, bałaganie. Z miśkiem, z dziśkiem robię pranie. W paski humor ciągle mam. Śpiewam sobie trata tam.
Po każdej burzy zawsze wychodzi słońce, tak jak dzisiaj, więc myślę, że bez żadnego problemu można sobie ze, z każdymi problemami w życiu poradzić, a mała Basia potrafi tego nauczyć najmłodszych widzów, więc myślę, że tutaj ten poranek dwudziestego siódmego kwietnia o godzinie jedenastej jest jak najbardziej e, bardzo zasadny, żeby spędzić ten poranek właśnie w Centrum Kultury i Sztuki. No a na koniec kwietnia mamy... Hmm, właściwie to powinnam mieć taką suknię z falbanami kolorową, jakieś bolerko sympatyczne i tutaj potuptać trochę w rytmach może flamenco, może różnych innych takich ludycznych brzmień, ponieważ przyjeżdża do nas Don Wasyl i gwiazdy cygańskiej pieśni.
Oj tak, i to już będzie taki koncert. Dobrze, że on będzie już w tym etapie po świętach, <laughs> że będziemy mogli pójść rzeczywiście oficjalnie w tańce, bo to będzie koncert bardzo taneczny, dynamiczny. Chyba znowu się nam przypomni karnawał, mam wrażenie. I może już wejdziemy w ten, ten, w ten taki etap naprawdę takiej dobrej, ciepłej wiosny. Już może trochę takie lato nawet poczujemy na scenie. E, to jest druga część koncertu, ponieważ pierwsza, e, pierwsza odbyła się w lutym. I rzeczywiście na sali było bardzo gorąco, więc myślę, że teraz również to powtórzymy i bo i będzie się działo.
Klimatyzacja działa?
Działa.
No to bardzo dobrze, myślę. To będzie na pewno fantastyczny wieczór dla tych, którzy cygańskie pieśni lubią nie tylko śpiewać razem z wykonawcami, ale również tańczyć. No ale jeszcze musimy porozmawiać o czymś, co trwa przez pewien czas. Jest to Kultura w sąsiedztwie, cykl, który jest organizowany co jakiś czas w Centrum Kultury i Sztuki. I tym razem mamy pierwsze cztery odsłony na wiosnę.
Tak, od trzydziestego pierwszego marca ruszają zapisy na warsztaty, które będą bardzo kreatywne, artystyczne, przeznaczone dla dzieci i rodziców. Pierwsza odbędzie się dziewiątego kwietnia, będzie to Kartonowe Szaleństwo. To wydarzenie odbędzie się u, odbędzie się u nas w klubie muzycznym. Następnie będzie sportowe spotkanie w Arkadii, tutaj na ulicy Żwirki, więc niedaleko nas. Następnie będzie malowanie koszulek i mini pokaz mody dwudziestego czwartego kwietnia, tutaj również w klubie muzycznym. Oraz siódmego maja Kultura w sąsiedztwie zagości do Ogrodu Miejskiego. Bardzo serdecznie zachęcam do zapisów. Cała oferta jest u nas na stronie internetowej. To są warsztaty, które naprawdę cieszą się ogromną popularnością. Jest bardzo serdeczna, rodzinna atmosfera. No jest po prostu kreatywnie, miło, przyjemnie, kameralne warsztaty, więc również cieszymy się, że po no, dłuższej trochę przerwie te warsztaty ponownie wracają.
Ja się też z tego bardzo cieszę i mam nadzieję, że mieszkańcy również się cieszą. I razem z Jankiem Skerką, który był moim gościem, zapraszam Państwa bardzo gorąco do Centrum Kultury i Sztuki, do aktywności. A jeżeli zapomnieliście, wyleci Wam coś z głowy, nie zdążyliście zapisać, to pamiętajcie c k i s kropka tczew kropka p l i media społecznościowe Centrum Kultury i Sztuki. Do zobaczenia!